Wczoraj, dziewiętnastego sierpnia, minęła kolejna rocznica jednego z mniej znanych, a zarazem wyjątkowo wymownych objawień Matki Bożej w Fatimie. Objawienia, które miało wcale nie nastąpić. Trójka dzieci, Łucja, Franciszek i Hiacynta, zostały trzynastego sierpnia zatrzymane i uwięzione przez administratora Ourem Artura Santosa, który usiłował zmusić je do ujawnienia tajemnicy objawień. Dzieci jednak nie ugięły się pod presją. Zapraszam, zostań ze mną na kilka minut i poznaj historię tego wyjątkowego objawienia. Ja nazywam się Paweł Marchlewski, a ty oglądasz Apostolat Najświętszego Serca. Rok tysiąc dziewięćset siedemnasty. Europa pogrążona w chaosie pierwszej wojny światowej. Trójka prostych dzieci z Fatimy staje się świadkami niezwykłego, nadprzyrodzonego wydarzenia. trzynastego sierpnia, mimo uwięzienia dzieci, mieszkańcy Fatimy doświadczyli niezwykłego zjawiska – gromu błyskawicy i pojawienia się jasnej chmurki zawieszonej nad krzewem w Cova da Iria. Zaobserwowano także zmianę koloru twarzy widzów, ich odzieży, a także drzew i ziemi. Matka Boża przybyła, nie zastała jednak dzieci. Łucja relacjonuje: zostałyśmy zatrzymane i zamknięte, próbowano nas przestraszyć, ale nie zmieniliśmy naszej decyzji. Matka Boża prosiła nas, byśmy się modlili za grzeszników i świat. Następne objawienie nastąpiło jednak tydzień później, dziewiętnastego sierpnia. Po uwolnieniu dzieci spotkały się one już nie w Cova da Iria, ale w miejscu zwanym jako Valinhos, kilka kilometrów dalej. Łucja była tam z Franciszkiem i jego bratem Jankiem, a niedługo dołączyła do nich Hiacynta. W tym miejscu Matka Boża ukazała im się nad karłowatym dębem, podobnym do tego w Cova da Iria. Jej przyjście poprzedził rozbłysk światła i wyraźne ochłodzenie powietrza. Łucja zapytała: czego sobie pani życzy ode mnie? Matka Boża odpowiedziała: chcę, abyście nadal przychodzili trzynastego dnia każdego miesiąca do Cova da Iria i codziennie odmawiali różaniec. W ostatnim miesiącu uczynię cud, aby wszyscy uwierzyli. Dzieci usłyszały też: ofiarujcie się Bogu, odprawiajcie pokutę za grzeszników i módlcie się o nawrócenie tych, którzy odeszli od wiary. Matka Boża podkreślała wielokrotnie wagę modlitwy różańcowej jako broni duchowej. Ostrzegała, że jeśli ludzie nie przestaną obrażać Boga, kara będzie jeszcze większa, a wojna i cierpienia nie ustąpią.
Wcześniej, trzynastego lipca, dzieci otrzymały wizję piekła, co głęboko je poruszyło. Matka Boża mówiła: wiele dusz idzie do piekła, bo nie ma nikogo, kto by się za nie modlił i ofiarował cierpienia. Franciszek i Hiacynta niebawem oddali swoje życie, umierając jako pierwsze dzieci. Łucja poświęciła życie modlitwie i misji przekazywania orędzia fatimskiego. To właśnie w Valinhos dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, w dzień wspomnienia świętego Jana Eudesa, wielkiego orędownika kultu serca Pana Jezusa i Matki Bożej, ukazał się duch pokuty, modlitwy i poświęcenia. Choć to objawienie było mniej spektakularne niż znany nam dziś słynny cud słońca z trzynastego października, ma głębokie znaczenie duchowe jako znak, że Bóg działa mimo trudności i prześladowań. Fatima pozostaje dziś wezwaniem do modlitwy, pokuty i odważnej wiary. Orędzie dzieci fatimskich jest zachętą do ofiary, zawierzenia, do życia na wzór ich prostoty i wierności. Dziś świat, podobnie jak wtedy, stoi w obliczu wielu niepokojów, konfliktów, kryzysów moralnych, zagrożeń duchowych i rozproszenia wiary. Objawienia fatimskie przypominają nam, że modlitwa i pokuta są nie tylko osobistym wyborem, ale duchową bronią potrzebną całemu światu. W czasach, gdy wartości chrześcijańskie są często kwestionowane lub wypierane, Fatima woła do nas: nie ustawajcie w modlitwie, nie zniechęcajcie się, ofiarujcie swoje cierpienia dla dobra innych, a Bóg nie zostawi świata bez nadziei. Powinniśmy pamiętać, że to właśnie przez takie ciche, codzienne świadectwo wiary, modlitwę różańcową, post, zawierzenie Najświętszemu Sercu Pana Jezusa zmienia się rzeczywistość. Fatima to wezwanie do duchowej odwagi i odpowiedzialności, które jest nadal aktualne i pilne. Jeśli przesłanie Fatimy porusza i Twoje serce i chcesz doświadczyć siły modlitwy oraz wspólnoty w jedności Serca Jezusowego i Niepokalanego Serca Maryi, dołącz do nas. Subskrybuj kanał Apostolat Najświętszego Serca, by razem nieść światło prawdy i nadziei w tym coraz bardziej chaotycznym świecie. Niech nasza modlitwa i ofiara będą odpowiedzią na wezwanie Matki Bożej. Pamiętaj, że każda modlitwa i poświęcenie mają moc przemiany Twojego życia i całego świata. Matka Boża zapowiedziała cud w październiku. Cud, który uwierzytelniał całe orędzie. Ale to właśnie to ciche duchowe spotkanie dziewiętnastego sierpnia pokazuje, że prawdziwa przemiana serc dzieje się nie w spektakularnych cudach, ale w codziennej modlitwie i ofierze.
Dołączając do specjalnego programu dla miesięcznych darczyńców Rodziny Najświętszego Serca, wspierasz Apostolat Najświętszego Serca w misji szerzenia kultu Serca Jezusowego w naszej ojczyźnie. Twoje wsparcie pomaga docierać z przesłaniem Serca Jezusowego do tych, którzy najbardziej potrzebują modlitwy i nadziei. Tak jak wtedy, gdy udało nam się umieścić billboardy z Najświętszym Sercem w największych miastach Polski na cały czerwiec. Dołącz. Twoje wsparcie może stać się ogniem modlitwy, który zapali serca innych. Link do prostego formularza znajdziesz w opisie tego filmu. Dzieci fatimskie nie znały polityki, ale otrzymały orędzie nadziei. Ich prostota, wierność i ofiara stają dziś przed nami jako wezwanie. Oddaj swoje życie Bogu, bo nawet najmniejsze cierpienie połączone z Nim ma moc zbawienia. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami.